Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co dzieje się z pieniędzmi, które przez całe życie odkładałeś na emeryturę? Czy wiesz, że po naszej śmierci te środki nie przepadają w całości, a Twoi bliscy mogą je odziedziczyć? Niestety w wielu przypadkach te pieniądze leżą zapomniane na kontach OFE i ZUS, ponieważ spadkobiercy nie wiedzą, że mogą żądać ich wypłaty. To ogromna strata. W dzisiejszym filmie opowiem Ci, jak odzyskać te zapomniane środki. Krok po kroku wyjaśnię, kto jest uprawniony do dziedziczenia i jakie dokumenty są potrzebne, aby uzyskać dostęp do tych pieniędzy. Jeżeli masz w rodzinie osoby, które odeszły, a Ty nie wiesz, co stało się z ich oszczędnościami emerytalnymi, ten film jest dla Ciebie. Zostań ze mną, a dowiesz się, jak odzyskać pieniądze, które prawnie należą się Tobie i Twoim bliskim. Ale skąd ja o tym wszystkim wiem? Nazywam się Anna Klisz, jestem radcą prawnym w Kancelarii Klisz i Wspólnicy i stoję na czele zespołu, wraz z którym od kilkunastu lat prowadzimy dla naszych klientów sprawy spadkowe na terenie prawie całego kraju. Z tego filmu dowiesz się, gdzie trafią nasze pieniądze na emeryturę i jaka ich część podlega dziedziczeniu, jak ustalić, ile środków zebrał spadkodawca, jak uzyskać dostęp do tych pieniędzy. Zanim zaczniemy, standardowo proszę o łapki w górę, subskrypcje i komentarze. Wiecie, jak bardzo mi w ten sposób pomagacie. Chciałam Wam też powiedzieć, że nigdy bym nie uwierzyła, że może nas tu zgromadzić się ponad 50 tysięcy osób. Jesteście wspaniali i bardzo Wam dziękuję za wszystkie miłe komentarze i pytania, dzięki którym nasz kanał żyje i pomaga rozwiązywać problemy spadkowe wielu osób. Ok, zaczynamy. Czym są filary ubezpieczeniowe i czy środki, które tam są gromadzone, podlegają dziedziczeniu? System emerytalny w Polsce jest obowiązkowy i składa się z trzech filarów. Dwa pierwsze filary są obowiązkowe i wpływają na nie środki, niezależnie od tego, czy tego sobie życzysz, czy nie. Dlatego nawet jeśli Twój zmarły krewny przez całe swoje życie niewiele się dorobił, nie miał nieruchomości ani majątku, ale konsekwentnie przez wiele lat pracował, może się okazać, że to właśnie to, co odłożył na emeryturę, stanowi najbardziej wartościowy składnik spadku. Często okazuje się, że środki zgromadzone w ramach oszczędzania na emeryturę nie są symboliczne i liczy się je w dziesiątkach tysięcy złotych. W skład pierwszego filaru wchodzi konto ubezpieczonego prowadzone przez ZUS. W kontekście dziedziczenia ten filar nas nie interesuje, bo środki tam gromadzone nie podlegają dziedziczeniu. Jak wiemy, nie można również wypisać się z tego filaru. Złośliwi mówią, że w ten właśnie sposób działa piramida finansowa. Ale czy tak jest naprawdę? Napiszcie mi w komentarzu, co o tym myślicie. Natomiast to, co podlega dziedziczeniu, to pieniądze zgromadzone na drugim i trzecim filarze. Jedynie drugi filar jest obowiązkowy i w praktyce o wiele więcej środków gromadzimy właśnie tam. Najpierw dwa słowa o drugim filarze. Drugi filar nie jest jednolity. Został podzielony na dwie części składowe. Środki gromadzone na OFE, czyli Otwartym Funduszu Emerytalnym, oraz środki gromadzone na subkoncie ZUS-u. Mówiąc inaczej, część naszej składki emerytalnej jest podzielona pomiędzy OFE a subkontem ZUS-u. Ten podział nie jest równy, bo na subkonto wpływa większa część tych pieniędzy niż na OFE.
Może się zdarzyć, że ktoś nie był zapisany do otwartego funduszu emerytalnego, bo nie istnieje taki obowiązek. Wówczas jego środki w ramach drugiego filaru znajdują się wyłącznie na subkoncie ZUS-u. Pamiętaj jednak, że te środki podlegają wypłacie tylko w przypadku osoby, która nie była jeszcze emerytem lub pobierała emeryturę przez mniej niż 3 lata. Istnieje jeszcze trzeci filar ubezpieczeniowy. Trzeci filar, w przeciwieństwie do dwóch poprzednich, jest filarem dobrowolnym. Nie musisz gromadzić na nim żadnych środków. W jego skład wchodzi IKE, czyli indywidualne konto emerytalne, pracownicze programy emerytalne, indywidualne konto zabezpieczenia emerytalnego, a także pracownicze plany kapitałowe. Również tam zgromadzone pieniądze podlegają dziedziczeniu. Czym różni się otwarty fundusz emerytalny od subkonta ZUS-u? Zasady funkcjonowania OFE są określone w ustawie o organizacji i funkcjonowaniu funduszy emerytalnych. Otwarte fundusze emerytalne są podmiotami prywatnymi. Fundusz ma możliwość obracania naszymi środkami i może je na przykład inwestować. Może się okazać, że udało mu się to z całkiem dobrym wynikiem i pomnożył środki, które miał do dyspozycji. Środków z drugiego filaru również nie można wypłacić przed śmiercią, ale mogą z nich skorzystać nasi spadkobiercy, o czym powiem za chwilę. Składki zgromadzone na subkoncie ZUS-u nie są inwestowane, są jedynie tam przechowywane. Raz w roku podlegają waloryzacji, biorąc pod uwagę stopę wzrostu PKB w ostatnich 5 latach. Ma to zapobiec sytuacji, gdy przez lata gromadzenia pieniędzy na subkoncie ostatecznie będzie tam jedynie symboliczna kwota. Co się dzieje ze środkami zgromadzonymi na OFE w przypadku śmierci ubezpieczonego? Nie wiem, czy wiedziałeś, że środki zgromadzone w otwartym funduszu emerytalnym wchodzą w skład wspólności majątkowej małżeńskiej. Nie można ich wypłacić, ale po śmierci spadkodawcy połowa tych środków zostaje przekazana na konto w OFE współmałżonka albo na subkonto ZUS w takim zakresie, w jakim środki te stanowiły współwłasność majątkową. Jest to tak zwana wypłata transferowa. Oznacza to, że małżonek nie dostaje tych pieniędzy w gotówce, ale zwiększą one jednak jego emeryturę. Tutaj muszę zrobić małą gwiazdkę, bo zaraz wyjaśnię, że zwykle mąż czy żona najpewniej dostają jakieś pieniądze do swojej dyspozycji. Najpierw jednak wrócę do zagadnienia, które dotknęłam przed chwilą. W ramach wypłaty transferowej połowa środków zostaje przekazana na rzecz współmałżonka, ale jedynie w zakresie, w jakim stanowiły one współwłasność majątkową. Wyjaśnię to na przykładzie. Adam był aktywny zawodowo od 1990 roku. Ożenił się z Ewą w 2005 roku, a zmarł w 2020. Środki zgromadzone w ramach OFE przed ślubem to jego majątek osobisty. Ewa po jego śmierci w ramach wypłaty transferowej nie otrzyma pieniędzy za lata 1990-2005, bo wtedy Adam był kawalerem.
Ewa otrzyma w ramach transferu jedynie połowę środków, jakie Adam zgromadził w trakcie trwania małżeństwa, czyli między rokiem 2005 a 2020. Wiąże się to z innym, dość oczywistym pytaniem. Co się dzieje z pozostałymi środkami, które nie trafią na konto emerytalne współmałżonka? To zależy. Jeśli w umowie z funduszem wskazałeś osobę uposażoną do uzyskania tych środków, to ona ma prawo je wypłacić. Pamiętaj, że taką dyspozycję zazwyczaj robisz raz w życiu, często na początku swojej kariery zawodowej. Sam upływ czasu jej nie zmienia. Na przestrzeni całego życia Twoja sytuacja jest dynamiczna. Żenisz się lub wychodzisz za mąż, czasami rozwodzisz, rodzą Ci się dzieci lub zrywasz z kimś kontakt. Zadbaj o to, by w razie potrzeby zmienić swoją wcześniejszą dyspozycję. Miałam do czynienia z sytuacją, gdy osobą uposażoną do podjęcia środków okazał się były mąż ubezpieczonej kobiety, który zakończył z nią małżeństwo w bardzo kiepskim stylu. Jestem pewna, że kobieta nie życzyłaby sobie, by dostał po jej śmierci jakiekolwiek pieniądze, ale niestety nie zmieniła swoich poprzednich wytycznych w tym zakresie. Były mąż został osobą uposażoną i otrzymał około 30 tysięcy złotych. Jeśli nie wskazałeś osoby uprawnionej do otrzymania środków, te pieniądze będą podlegały dziedziczeniu na zasadach ogólnych. Ogólnych, czyli jakich? Jeśli spadkodawca zostawił ważny testament, uprawnionymi do pobrania pozostałych środków zgromadzonych w ramach OFE będą osoby wskazane w testamencie. Jeśli nie ma testamentu, główną rolę zaczynają grać przepisy kodeksu cywilnego. W pierwszej kolejności będą dziedziczyć zatem małżonek i dzieci zmarłego, a jeśli któreś z dzieci nie żyje, w jego miejsce wstępują wnuki. I właśnie to miałam na myśli, mówiąc, że małżonek może otrzymać jakieś środki do swojej swobodnej dyspozycji. Jeśli jest on spadkobiercą ustawowym, a najczęściej jest, otrzyma część środków podlegających dziedziczeniu. Zaraz wyjaśnię Ci to na przykładzie, ale chcę jeszcze powiedzieć, że jeśli interesuje Cię temat dziedziczenia ustawowego, to możesz obejrzeć film, do którego link widzisz teraz na ekranie oraz w opisie dzisiejszego nagrania. Dobrze, w takim razie przejdźmy do praktyki. Wyobraź sobie taką sytuację. Umiera Aleksander. Aleksander miał żonę Katarzynę, syna oraz córkę. Nie pozostawił po sobie testamentu. Zgromadził 80 tysięcy złotych w ramach drugiego filaru ubezpieczeniowego w czasie trwania małżeństwa. Połowa tych środków, czyli 40 tysięcy złotych, po jego śmierci została przekazana na zabezpieczenie emerytalne Katarzyny. Druga połowa podlega dziedziczeniu ustawowemu. Żona, syn i córka dziedziczą spadek po Aleksandrze w części po 1/3 każdy. Każdy z nich otrzyma zatem około 13 tysięcy złotych. Analogiczna sytuacja dotyczy środków zgromadzonych na subkoncie ZUS-u w ramach drugiego filaru. Połowa tych środków również jest przekazywana na subkonto małżonka, zaś druga połowa podlega dziedziczeniu.
Warto wspomnieć, że środki dziedziczone w ramach drugiego i trzeciego filaru nie podlegają opodatkowaniu podatkiem od spadków i darowizn, niezależnie od tego, czy otrzymuje je osoba najbliższa, czy zupełnie obca. Warto jednak sprawdzić, czy nie będą objęte podatkiem dochodowym. Może tak się zdarzyć, jeśli zdecydujesz się na jednorazową wypłatę. Jeśli interesują Cię kwestie dotyczące podatku od spadków, możesz obejrzeć film, do którego link widzisz gdzieś tutaj, chyba że oglądasz dzisiejsze nagranie długo po premierze, bo w chwili obecnej Sejm proceduje ustawę, która ma całkiem znieść podatek od spadków. Skąd będę wiedział, że środki są zgromadzone na drugim filarze? Niestety ani Otwarty Fundusz Emerytalny, ani ZUS nie kontaktują się z krewnymi zmarłego w sprawie podjęcia środków znajdujących się na drugim filarze. W praktyce oznacza to, że jeśli sam się nie zainteresujesz tą kwestią, nie będziesz wiedział o tym, że odziedziczyłeś pieniądze. Zakład Ubezpieczeń Społecznych prowadzi jednak centralny rejestr członków OFE. Jeśli nie wiesz, do jakiego funduszu emerytalnego był zapisany spadkodawca, możesz zwrócić się bezpośrednio do ZUS-u. Będziesz musiał przedłożyć do tego stosowne dokumenty, np. akt poświadczenia dziedziczenia lub postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku. To, w jaki sposób uzyskać te dokumenty, tłumaczę w innym filmie na kanale, do którego link widzisz teraz na ekranie. Najczęściej fundusze emerytalne mają swoje własne procedury i swój własny formularz wypłat, który można pobrać z ich strony internetowej lub poprosić telefonicznie o jego wysłanie. Do wniosku najczęściej trzeba dołączyć akt zgonu spadkodawcy, kserokopię dokumentu tożsamości osoby uprawnionej oraz notarialny akt poświadczenia dziedziczenia albo prawomocne postanowienie o stwierdzeniu nabycia spadku. We wniosku wskazuje się również rachunek bankowy, na które mają być przelane środki. Wypłata środków powinna nastąpić w ciągu 3 miesięcy od złożenia kompletnego wniosku. Jakie są inne możliwości oprócz wypłaty środków z drugiego filaru? Wypłata pieniędzy to tylko jedna z opcji. Drugą jest przeniesienie środków na swój własny fundusz emerytalny, ewentualnie na indywidualne konto emerytalne. Możesz też zadecydować, że tylko część pieniędzy zasili Twój plan emerytalny, a pozostała część zostanie Ci wypłacona. Podjęcie takiej decyzji może Cię uchronić przed koniecznością zapłaty podatku dochodowego, bo przekazanie środków na poczet swojej własnej emerytury nie jest opodatkowane. Jak ustalić, ile środków jest zgromadzonych w drugim filarze? Zastanawiasz się, ile środków jest zgromadzonych na Twoim drugim filarze? Możesz to sprawdzić. W przypadku środków zgromadzonych w ramach drugiego filaru na subkoncie ZUS możesz to ustalić na portalu internetowym ZUS lub bezpośrednio w placówce ZUS-u. W przypadku środków, którymi dysponuje OFE, na portalu ZUS możesz ustalić jedynie to, ile Twoich pieniędzy zostało przekazanych do OFE.
Ta informacja nie jest miarodajna, bo jak wspomniałam wcześniej, otwarte fundusze emerytalne obracają Twoimi pieniędzmi. Oznacza to, że będziesz wiedział, ile fundusz otrzymał środków, ale za pośrednictwem portalu nie ustalisz, czy zostały one pomnożone. Pamiętaj także, że istnieje pewne ryzyko, że fundusz je stracił. By dowiedzieć się, na czym stoisz, musisz zwrócić się do konkretnego funduszu. Zaraz opowiem Ci o dziedziczeniu środków zgromadzonych w ramach trzeciego filaru, ale teraz pozwól mi powiedzieć kilka słów o mojej kancelarii i o tym, jak możemy pomóc w sprawach spadkowych. Tak jak wspomniałam na początku, mam zespół kilkunastu prawników specjalizujących się w sprawach spadkowych, rodzinnych i majątkowych. Nasze biura znajdziesz m.in. we Wrocławiu, Poznaniu, Katowicach, Krakowie, Warszawie, Gdańsku i Bydgoszczy. Z naszej pomocy możesz także skorzystać zdalnie w ramach teleporady lub porady prawnej za pośrednictwem takich aplikacji jak Skype czy Teams. Jeśli jesteś spadkobiercą lub przyszłym spadkodawcą i nie wiesz co dalej, a masz wiele pytań, zadzwoń na numer podany na ekranie. Dowiedz się, jakie są koszty i zasady współpracy z moją kancelarią, a potem umów się na spotkanie z adwokatem z mojego zespołu w celu uzyskania interesujących Cię informacji lub zlecenia prowadzenia sprawy spadkowej. Więcej o nas na stronie internetowej, do której link widzisz gdzieś tutaj. A teraz wracamy do dziedziczenia środków z trzeciego filaru. Trzeci filar – zasady dziedziczenia. Wspomniałam również o tym, że istnieje trzeci dobrowolny filar, na który składają się środki zgromadzone m.in. na indywidualnych kontach emerytalnych, czyli IKE, oraz indywidualnych kontach zabezpieczenia emerytalnego. Trzeci filar cieszy się o wiele mniejszym powodzeniem wśród ubezpieczonych, dlatego że jest dobrowolny. Niewiele osób chce uszczuplać swoje obecne zarobki, myśląc o przyszłej emeryturze. Warto też wiedzieć, że nie można mieć indywidualnego konta emerytalnego wspólnie z małżonkiem. Nie można również posiadać więcej niż jednego konta. Wypłata środków z trzeciego filaru powinna nastąpić w momencie zakończenia aktywności zawodowej, chociaż w przeciwieństwie do OFE te pieniądze można wycofać wcześniej. Jeśli spadkodawcy nie uda się dożyć wieku emerytalnego, zgromadzone przez niego środki podlegają dziedziczeniu na zasadach ogólnych, czyli na podstawie testamentu albo na podstawie kodeksu cywilnego. Podobnie jak w przypadku OFE możesz wskazać osoby, które mogą być uprawnione do otrzymania zgromadzonej kwoty. Jeśli tego nie zrobisz, pieniądze będą podlegać spadkobraniu. Jak widzisz, dziedziczenie środków z OFE i ZUS może być skomplikowane, ale nie jest niemożliwe. Ważne jest, aby znać swoje prawa i wiedzieć, jakie kroki należy podjąć, aby odzyskać należne Ci pieniądze. Pamiętaj też, że to tylko jeden z aspektów dziedziczenia. Uzyskanie dostępu do środków zmarłego w banku może być również trudne. Jeśli masz z tym problem, polecam Ci obejrzeć mój film o tym, jak pieniądze wypłacić z konta zmarłego członka rodziny, do którego link zaraz zobaczysz gdzieś tutaj. Ja tymczasem się żegnam i mam nadzieję, że zobaczymy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia!